Witam serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski. E, dzisiaj ponownie, kolejny raz, nadal jesteśmy, przebywamy w odległej galaktyce, e, przebywamy w świecie Gwiezdnych Wojen, jak i również serialu e, Mando, czy też e, tutaj możemy powiedzieć klasycznej e, trylogii oraz oczywiście e, w opowieściach e, Boby Fetta. E, Mamy kolejny zestaw, dwóch łowców, dwóch łowców nagród mamy, I G jedenaście i I G osiemdziesiąt osiem, roboty zabójcy. Grogu już dzisiaj podziękujemy. Zestaw jest pod numerem, tutaj mamy numer S W L dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaglądamy, posłuchajcie, do pudła. Bardzo fajna sprawa. Mamy I G jedenaście.
Dwie podstawki. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was, niech moc będzie z Wami. Cześć!